Miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty. Na dobre i na złe, znajdę wreszcie, czy tego chcę, czy nie. Moje szczęście, na dobre i na złe, własne miejsce, tam gdzie czekasz na mnie ty. Bardzo to długie.
Olek?
A nie, idziemy jeszcze, nie mam się Ja też jeszcze ile mówię się.
Tak? A wylosowałyście dwa.
Nie, Ewa.
Trzy nawet, trzy jeszcze
Ja.
Trzy!
tu są.
Ale nie.
Tu ja mam.
Ewa wzięła?
To te dodatkowe to dajcie, bo to one będą tutaj.
To są jeszcze dwa, które spadły z Ania ściągała.
Może Justynka. One zaraz będą.
Zaraz będą do losowania.
Anetka z Asią? No to no śmigam.
Dodatkowe.
Losujemy.
Losujemy z sufitu, a co spadnie?
Wiecie co, musicie brać z zewnątrz. Asia! O, właśnie, muszą brać z zewnątrz, sorry, bo ja wzięłam ze środka i one się odkleiły.
O jest. Dołożę tu i później się będzie stąd losować. Myślałem, że to 1 na 3 wystarczy.
Pyta
Zakręcona.
Zakręcona.
Macie tekst?
Co śpiewamy?
Zakręconą, menisi.
Przesuńcie się tutaj.
Idziemy do chóru.
Ewa, chodź.
No, ja też chórek robimy.
Ale...
Jest refren, nie?
Zakręcona. Zakręcona.
No i moment, coś tutaj nie idzie. Nie słychać tekstu.
Jak to nie idzie, panie Marku?
No zakręcone. Profesjonalna. Profesjonalna.
Ale to taka jest.
Podzielcie mikrofon na
Dobra, my sobie poradzimy.
Daj może być.
No właśnie, co damy radę, nie
No właśnie.
Czemu to
Dobra.
Żeni już.
Dobra, będzie.
Nie mięsa.
Kręcona.
Pamiętam, kiedy bawiłam się aż tak. To jest ja, kiedy wszystko wokół tańczy, głupia mina już nie Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się przy jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu nie rana. Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się przy tempie. Jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu do rana. Zakręcona, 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 zakręcona. Nie wiem, co to mi zanucił powie, zakręconą noc. Już nie pozwoli zapomnieć i która wraca wciąż do mnie. Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu do rana. Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się przy tempie. Jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu do rana. Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się przy tempie. Jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu do rana. Wszyscy razem w jednym tempie, ruszy zawiać się przy tempie. Jeśli nie chcesz, moja sprawa, ja zostaję tu do rana.
Kto dalej?
Ja losuję!
Ja! Piotr pierwszy los.
Ale
Cicho, cicho.
Czerwone korale.
Pani Ewelina ma czerwone.
Ale jak to się zaczyna?
Zobaczcie.
Bo ja sobie nie mogę.
Czerwone niczym wino, korale słone jarzębino, dziewczyny i łzy.
Moment. No.
Cicho, cicho.
Czerwone niczym wino, korale słone jarzębino, i łzy dziewczynki, łzy.
Korale słone jarzębino, dziewczynki łzy.
Tak.
Wczoraj też na a we włosach burze, jak srebrzysty księżyc śni. Tyle, że z myślą cały czas tańczył, a w stronę mą nie spojrzał ni jeden raz.
Dziękujemy, brawa dla niego. Kto losuje? Podchodzić, losować, wybierać, śpiewać.
Jeszcze nie czekaj, no jeszcze daj szansę tym, co nie...
Kto jeszcze? Kto jeszcze?
Ewa śpiewała.
Ewa śpiewała.
Bożenka. Bożenka kiedyś ładnie śpiewała.
Nie chcę.
Piotrek, a te dwa utwory
Te, które odpadły?
Dobra, Justynka. Jest coś znanego, żeby Marysia... No ty będziesz ze mną, chodź, chodź, chodź.
To chodź, zobaczysz tu listę, wiesz?
Nami chórem prosimy do pomocy Bożence.
Kto Bożenka, tak?
Dwa spadły, tak?
No, z Justynką. Chodź, Justynka, będzie śpiewała z Bożenką. Chodź, Niunia.
Ich troje, a wszystko to bo cię.
O! Chodź, my będziemy jako chórek z panią Terenią i wszyscy.
Swoje utwory i już koryguję.
A ja nie zapraszamy do chóru.
Proszę.
Dobra, wam będę trzymała.
To są do pudełka z
Puśćcie się.
To jest pełna teatralna wersja.
Wiesz, malutka, może ciebie nie ma. Czy czujesz to, co ja, gdy jestem sam? Jestem opętany jak w niewoli pies. Kto jestem, mówi nie wiesz. Nie ma takich prostych słów, co oddadzą to, co boli mnie. Przeczucie mam, że jednak spytam ktoś, czy ta bajka się nie kończy źle. Tylko zazdrość zżera mnie, zawsze wtedy, kiedy obok ciebie nie ma mnie. Raz jestem doktor Jekyll, raz Mr. Hyde. Pasja trwa, nie zatrzyma mnie. Oko w oko, co za twarz, do kogo Za późno już, zwalam to, będzie lepiej, jak A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Zdarza mi się być na haju, wiesz jak jest. Dziwne wizje wchodzą, nie poglądasz mnie. Pragniesz kogoś bardziej, się daj więc. Nie chcesz mnie zobaczyć, no to odwal się. Ochoty nie mam, słuchaj nas, na milczenie nie stać mnie. Przechodzi nas znowu dziwny deszcz, czy ta bajka się nie skończy źle? A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. A wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć. Choć pokażę ci, czym moja miłość jest, dla ciebie zabiję się. Co za twarz, no powiedz, boisz się. Za późno już, zwalam to, będzie lepiej, jak zapomnisz mnie. A wszystko to, bo ciebie kocham. Nie.